Nie mam się w co ubrać. Co się stało? Nic. Wszystko na mojej głowie. Znudziłam ci się już. Jak teraz wyjdziesz, to możesz już nie wracać. Nie wiesz, o co chodzi, lepiej domyśl się. Weź podaj mi to, nie to, tamto. Muszę przejść na dietę, a rób co chcesz. No ale jak ci się nie podobam, to znajdź sobie lepszą. Tak to sobie do kolegów mów. Tobie już chyba nie zależy, nigdzie nie idziemy. Ty już mnie nie kochasz, dobra weź. Mogłeś się domyślić czego, czego chcę. Teraz to już nie chcę. Weź mnie nie denerwuj, to tak bez okazji. Teraz to przegiąłeś, głowa mnie boli. Ty chyba sobie żartujesz. Znowu ten głupi mecz. Dzisiaj jestem zmęczona. Mnie nie nabierzesz. Wracamy do domu. Co to jest spalony? Kto dzwonił? Tylko spróbuj. To tak. Czy sugerujesz, że jestem gruba? Ja mam problem? O nie, to ty masz problem, kochaniutki. Dobranoc.